Więc jest mocny błysk, jest dłuższy czas naświetlania, niskie I S O i wtedy mogę uzyskać w tle, czy nawet na pierwszym planie, jeżeli ktoś jeszcze wykorzystuje jakieś tutaj elementy świetlne w trakcie zabaw, mogę uzyskać taki efekt rozmycia tych pewnych rzeczy, tych świateł w tym wypadku. I można też przypadkiem, bądź nie, najczęściej przypadkiem uzyskać takie śmieszne efekty na zdjęciach, gdzie komuś jakaś smuga światła wychodzi z oka.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Lata lecą, lata lecą, a człowiek zamiast polepszać swoje sposoby błyskania, rozstawiać jeszcze więcej lamp, cofa się w rozwoju i w zasadzie używa tych lamp mniej, a w zasadzie to jedną i tylko tą na body. Słabo. Jakie efekty chcę uzyskiwać w trakcie błyskania na sali? Przede wszystkim to mają być wieloplanowe kadry. To mają być kadry, w którym jest coś ostrego na pierwszym planie i jest coś ostrego na drugim planie. Moim celem jest przede wszystkim, by stworzyć takie możliwości oświetleniowe, bym właśnie mógł wykonywać te wieloplanowe kadry. Technikalia wszelkie znajdziecie w innych filmach, czyli jak rozstawiam te lampy, ale tu postaram się Wam po prostu powiedzieć, jak do tego podchodzę. Od strony takiej fotograficznej ustawień, bardziej fotografa w stosunku do fotografowanej sceny. Więc najczęściej tego typu zdjęcia wykonuję obiektywem pięćdziesiąt milimetrów. Mówię tu o ogniskowej dla pełnej klatki. Dlaczego? Bo nie muszę wtedy podchodzić bardzo blisko i też nie ma znaczenia, jak jestem blisko dla źródła światła, bo to źródło światła jest zawsze, zawsze w podobnej odległości. Będzie to miało znaczenie w następnym dziale, jak opowiem Wam o błyskaniu z lampą na body. W przypadku obiektywu pięćdziesiąt milimetrów i lamp rozstawionych na sali kompletnie nie ma to znaczenia. <clears throat> Ustawiając lampy na sali, staram się, by to oświetlenie było równomierne z każdej strony. I tak, to nie jest żadna finezja, tu nie ma żadnych magicznych sztuczek, po prostu staram się to zrobić tak, by to światło z każdej strony w miarę dobrze docierało, a tak naprawdę potem bliskość, ustawienie ludzi w stosunku do tych świateł zmienia mi trochę charakter tych zdjęć, bo jeżeli ktoś będzie bliżej jednego światła, a dalej od drugiego, to z jednej strony będzie mocniej doświetlony, z drugiej strony będzie więcej cieni i to tworzy jakby taki swoisty klimat tego błysku na sali. Ja tworząc właśnie tego typu zdjęcia szukam przede wszystkim jakichś motywów. Pierwszy, drugi, trzeci plan i staram się ostrzyć na tło i wyszukiwać momenty, które po prostu będą ciekawe.
Lampy mają dać mi takie możliwości, by właśnie te sceny sfotografować w określony przeze mnie sposób, bo bez lamp byłoby to po prostu niemożliwe, bo byłoby za ciemno. Także lampy jedyne co robią, to rozświetlają mi scenę, bym mógł uzyskać efekt taki, jaki chcę. Powiedziałem Wam o tym, że lubię podchodzić blisko i łapać ludzi gdzieś tam z jakiejś bliższej odległości, ale to przede wszystkim przy błyskaniu z lampą na body. Jeśli chodzi o obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, to też lubię odejść, by sfotografować całą sylwetkę ludzi, ale czasem wtedy na pierwszym planie wplata mi się ktoś inny, ktoś tańczący i tego typu zdjęcia to jest coś, co robię dosyć często. Nie ma też co oszukiwać, nie ma co ukrywać, że są sale, które, na których się lepiej fotografuje z lampami na body, a są sale, z którymi, na których się lepiej fotografuje z lampami rozstawionymi na sali. Wiele zależy od ułożenia sali, od rozstawienia tego, jak my rozstawimy na niej lampy. Także może być tak, że no nie uzyskacie fajnego efektu na jakiejś tam określonej sali, bo ona będzie po prostu trudna, by tam fotografować z lampami rozstawionymi. Ale na większości sal da się to zrobić tak, by było to w miarę dobrze przedstawione, by ten błysk po prostu spełniał swoją rolę. Błysk na sali z rozstawionymi lampami na sali ma niesamowitą zaletę. Ma taką zaletę, że niezależnie od miejsca, w którym się znajdziemy, jeżeli to jest w miarę normalna taka sala, jeżeli chodzi o układ, to możemy fotografować swobodnie, nie patrząc na parametry, mając już ustawione parametry. Bo z lampą na body no bywa różnie, bo tu może być wyższy sufit, tam niższy. Z, z lampami rozstawionymi na sali przeważnie w każdym miejscu na tej sali będziemy mogli zrobić ok zdjęcie. Tak przynajmniej powinno być, jak będziemy rozstawiać te lampy. Nie mówię tu o skrajnych warunkach, jeżeli sala jest ogromna i podejdziemy pod tą jedną lampę, no to wiadomo, że tam tego światła będzie mało, więc, więc to, to oczywiście też są wyjątki, ale generalnie powinno się dać fotografować w miarę swobodnie. Wspomniałem Wam, że ja najczęściej fotografuję z lampami rozstawionymi na sali i z obiektywem pięćdziesiąt milimetrów. Bywa jednak tak, że działam troszeczkę inaczej i jest to właśnie na przykład na pierwszym tańcu, gdzie lampy rozstawione na sali pomagają mi wraz z obiektywem trzydzieści pięć milimetrów, a wtedy pięćdziesiątka służy jako obiektyw, którym będę łapał naturalne światło. Tak mi jest po prostu łatwiej, tak mi jest wygodniej, tak bardziej czuję te zdjęcia.
Wymyśliłeś sam?
Nie, po prostu taki się stałem od, podczas poczęcia przez rodziców i taki dorastam, jestem sobą i myślę, że to mi wystarczy.
Więc przykład kadrów z pierwszego tańca, gdzie wykorzystałem właśnie lampy rozstawione na sali, dobrze obrazuje to, co Wam mówię, bo to jest błyskane z lampami gdzieś tam też po rogach tej sali ustawionymi.
i z obiektywem trzydzieści pięć milimetrów. Także ja staram się wtedy tą trzydziestką piątką łapać parę młodą, by była w miarę cała w kadrze, ale by ten kadr był dalej ciasny, by nie było za dużo wolnych przestrzeni. Dzięki lampom mam ich fajnie podoświetlanych, a takie klimatyczne, ciasne kadry łapię sobie wtedy po prostu obiektywem pięćdziesiąt milimetrów. Z takich uwag, które warto wziąć pod uwagę, to jeżeli rozstawiam lampy na sali i wiem, że parkiet jest bardzo z jednej strony, jest bliżej jednej strony, bliżej D J-a i to nie jest na całej sali, ja wtedy te dwie lampy, które są po drugiej stronie, nie rozstawiam na końcu sali, by nie błyskały niepotrzebnie na stoliki, tylko po prostu je rozstawiam tak, by błyskały na parkiet bezpośrednio, czyli ustawiam je bliżej parkietu. W moich filmach dotyczących lamp pewnie spotkaliście się, że ja po prostu najczęściej używam jednej sześćdziesiątej mniej więcej czasu naświetlania, jeśli błyskam z lampą na body. Ale są określone okoliczności, kiedy na przykład chcę uzyskać jakiś określony efekt i wtedy błyskam na dłuższym troszeczkę czasie naświetlania. Może to być jedna czwarta, jedna ósma sekundy, jedna druga sekundy, czyli takie dosyć długie czasy naświetlania. Wtedy ten błysk ustawiam na bardzo mocny, bo jest dosyć ciemno, przysłonę przymykam tam do F osiem, czasem nawet więcej, nawet na F jedenaście. I po co to robię? Bo chcę takie maziaje na zdjęciach. One są celowo, chcę pokazać trochę taki imprezowo-dyskotekowy klimat. Te zdjęcia mają swój określony charakter. Można by to oczywiście robić ze słabszym błyskiem i, i też spokojnie by się dało zamrozić jakby ten ruch, ale ja właśnie czasami chcę, żeby tych maziajów było więcej, więc jest mocny błysk, jest dłuższy czas naświetlania, niskie I S O i wtedy mogę uzyskać w tle, czy nawet na pierwszym planie, jeżeli ktoś jeszcze wykorzystuje jakieś tutaj elementy świetlne w trakcie zabaw, mogę uzyskać taki efekt rozmycia tych pewnych rzeczy, tych świateł w tym wypadku. I można też przypadkiem, bądź nie, najczęściej przypadkiem uzyskać takie śmieszne efekty na zdjęciach, gdzie komuś jakaś smuga światła wychodzi z oka. Także dłuższe czasy naświetlania. Warto się pobawić, sprawdzić. Wtedy ja na przykład często błyskam z tym palnikiem bardziej pochylonym w stronę ludzi. Nie tak na przykład bezpośrednio, ale prawie na maksa w stronę ludzi. I nie robię tego dużo, no oczywiście, żeby tam nie przeszkadzać aż tak mocno, ale trochę, trochę w ten sposób błyskam, no żeby uzyskać ten właśnie określony efekt. Czy na przykład może to być taki efekt, jeśli w tle mamy jakieś lampki i sami możemy poruszyć jeszcze dodatkowo aparatem. Czyli ustawiamy sobie wcześniej ostrość, mamy czas naświetlania przygotowany, przysłonę, lampę na body, ktoś przechodzi i sami możemy celowo ruszyć aparatem, żeby na przykład coś w tle, jeśli są jakieś lampki, były rozmyte. To ja tego nie robię, tak jak mówię, bardzo dużo, ale jako dodatkowe takie ujęcia, takie ciekawe motywy, można sobie to wpleść w swój warsztat i po prostu się bawić, sprawdzić. Najlepiej właśnie to zobaczyć na własnej skórze, jak to działa. Te, te zdjęcia takie, one są trochę odrealnione, one fajnie, fajnie tam wtedy gra tło. Często trzeba robić to na czuja po prostu, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak te światła się nam ułożą, ale efekt często taki finalny jest zaskakujący, jest ciekawy, jest interesujący, także warto popróbować. Tak jak mówię, ja wtedy daję dosyć mocno, ustawiam tą lampę, ten błysk, ale tutaj też można się oczywiście pobawić i robić to na, na słabszej mocy błysku. Bardzo wysoką przysłonę daję i długi czas naświetlania, żeby te światła, które gdzieś tam są od D J-a czy, czy nie od D J-a, żeby one uzyskały efekt taki tych maziajów. Ale taki standardowy efekt błysku, jaki uzyskuję, no to to jest najczęściej na jednej sześćdziesiątej sekundy przysłona tam F osiem, I S O i lampę, moc lampy daje nam na jedną drugą, jedną czwartą, różnie, w zależności od sali, to co ja sprawdzam. Więcej takich technikaliów podaję w dwóch osobnych filmikach na temat lamp błyskowych. Ale co do samego takiego klasycznego błyskania, to ja nigdy nie odchodzę daleko. Mam obiektyw trzydzieści pięć milimetrów i staram się być nim jak najbliżej, właśnie żeby czuć było klimat tej imprezy. Jeżeli odejdę dalej, jeżeli będę z dalsza fotografował i będę chciał sfotografować całe sylwetki ludzi, to ten błysk, ok, on mi czasem może coś tam uzupełni na tym zdjęciu, ale to wygląda przeważnie źle. Źle się rozkładają cienie, to jest doświetlone i wygląda bardzo tak amatorsko, więc moim zdaniem, jeśli chcemy błyskać, to musimy być z tą lampą blisko i ma być widać ten błysk. Nie próbuję go nigdy maskować, więc chcę też, żeby czuć było klimat tej imprezy, żeby te dłonie mi wchodziły w kadr tutaj. Także staram się robić wszystko, by zdjęcia z tańców, kiedy błyskam z lampą na body w taki klasyczny sposób, miały ten charakter tej imprezy, były zwariowane, mocne, szalone. Także najczęściej staram się wypełniać ten kadr od A do Z, od góry do dołu, od boku do boku, więc muszę być blisko. Wtedy też łatwiej mi, nawet na trudnej sali, uzyskać dobrze, fajnie,
Robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
ładnie naświetlone zdjęcie. Im będziemy dalej, tym to światło się będzie bardziej rozpraszać. Jak będziemy blisko, no to będziemy mieli to światło, możemy tak ukierunkować, by ono docierało najbardziej w te miejsca, na których nam zależy.
I oczywiście musimy tu mieć na względzie to, że jeżeli sala będzie bardzo ciemna i gdzieś tam ciężko będzie pewne elementy uzyskać w tle, albo podejdziemy bardzo blisko, to ten pierwszy plan jednak będzie doświetlony dużo bardziej, to że tło będzie dosyć ciemne. I okej, i nie ma się z tym co jakby spierać, co, co walczyć, po prostu trzeba to przyjąć na klatę. Ja biorę na klatę to, że w tła nie będę miał idealnie doświetlonego, na przykład jeżeli błyskam z samą lampą na body i po prostu robię tego typu zdjęcia. One mi się podobają. Najczęściej też jest tak, że staram się to odbić od sufitu trochę, by, by to tło też trochę było doświetlone, ale nie boję się, żeby ten, tak jak mówię, błysk był widoczny i bym był blisko ludzi. Jeżeli gdzieś tam przeglądacie teraz zdjęcia i widzicie to, jak ja to robię, to, to zauważycie, że no nie ma tu żadnego zdjęcia w zasadzie z sylwetką od A do Z, od góry do dołu. Ja takie zdjęcia też robię, ale wtedy po prostu nie błyskam, albo błyskam z lampami rozstawionymi na sali, czyli tutaj wracamy do początku tego filmu. Także dla mnie kluczowe jest, by ten błysk A był widoczny, B przede wszystkim spełniał funkcję taką, bym mógł pokazać coś w określony sposób, czyli bym mógł pokazać wiele ludzi w jednym kadrze na wyższej przysłonie, co byłoby niemożliwe bez tego błysku. Ja jako tako nad samym błyskiem się nie rozczulam, nie rozkminiam tego jakoś bardzo. On ma swoją rolę tylko i wyłącznie doświetlenia sceny. Staram się to, tak jak mówię, jedynie zrobić tak, by było to w miarę estetyczne, by było, by było to w miarę um, spójne z moim stylem. I wyjątkiem jest tutaj ten poprzedni dział, że tak powiem, czyli z dłuższym czasem naświetlania, kiedy trochę się zabawię formą i pokażę troszkę tego rozmytego światła, co może być całkiem widowiskowe, ale w nie za dużych ilościach. Generalnie nie mam nic do fotografowania z lampami. Przez lata tak robiłem i uważam, że każdy powinien tego spróbować. Być może to jest dobra opcja, by fotografować z lampami i być może będziecie robić to dużo lepiej ode mnie. Ja znudziłem się trochę lampami rozstawionymi na sali. Szukam trochę czegoś innego teraz w fotografii. Używam jednej lampy na body i to mi w zupełności wystarcza. Co nie znaczy, że nie mogłem poczynić filmików o lampach błyskowych, które dosyć dobrze się klikają. Jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o tym, jak kiedyś błyskałem i być może dalej kiedyś będę błyskał, to zajrzyjcie na te dwa filmy, gdzie dokładnie opowiadam, jak korzystam z lamp błyskowych rozstawianych na sali i z lampy, którą mam na body.